Świąteczny czas, nikt nie musi lękać się. Świąteczny czas, dobry duch odegna zło i gniew.
Pod jednym niebem różni możemy razem być w tę noc. Łańcuch rąk obejmie świat w czas dobrych świąt.
Myśli i słowa niech dadzą siłę mi, bym spojrzał tam, gdzie głód w koszmar zamienia sny.
To jest świat za twoim oknem,
Tutaj panuje strach i gniew, a wielka rzeka, którą widzisz, to słona rzeka łez. Niech świąteczne dzwony biją, niczym modlitwy mocny głos.
Dziś podziękuj Bogu, że dał lepszy los. Choć nie każdą ziemię święta skrywa biały śnieg, okruch dobra w każdym sercu jest. Bez miłości nie masz szans, spróbuj zmienić biedny świat. Daj im znak, że święta są już dziś.
Pomóż im, tyle zła jest wokół nas.
Pomóż im głodny świat nakarmić czas. Daj im znak, że święta są już dziś.
Usłyszy nas te święta. Świat jest nasz, niech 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 usłyszy nas te święta.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Jasności nieba, blasku chwały Ojca, Słowo, przez które stworzone jest wszystko. Z miłości dla nas stałeś się człowiekiem, Boże wcielony. Wyszedłeś z domu króla i pasterza, sam będąc królem całego wszechświata, pasterzem wszelkich ludów i pokoleń, Synu Dawida. Niech Twoje światło mroki serc rozproszy, wzmocni nadzieję i wiarę rozpali, by dzień zaczęty każdy z nas przeżywał według Twej woli.
Amen.
Niech będzie sława, cześć i uwielbienie Tobie, Mesjaszu zrodzony z dziewicy, i Twemu Ojcu z Duchem, dawcą łaski, teraz i zawsze. Amen.
Amen.
Boże mój, Tobie poświęcam ten dzień. Wszystko, co dobrego zdołam dziś uczynić, składam u Twoich stóp na Twoją chwałę. Napełnij duchem Twoim wszystko, co dzisiaj uczynię. Napełnij mocą Twoją trud mojego dnia. Wyrwij dzisiaj ze mnie wszelką złość. Obdarz pokorą, wytrwałością i zaparciem siebie. Obdarz mnie Twoją radością. Niech mnie ogarnie jak niegasnący płomień. Panie, przyjmij ten dzień i wszystkie dni mojego życia. Niech wszystko, co dzisiaj uczynię, przenika Twoja miłość. Amen.
Amen, Panie Boże. Niech się tak stanie.
Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen.
Zdrowaś Mario, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Mario, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.